Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siemano. Jest, wiecie, która jest? Szósta za dziesięć chyba. Ciemno jak cholera tutaj w Niemczech jeszcze. No ale trzeba jechać. Chęci do pracy są. Mam całą reklamówkę chęci do pracy. Tak więc damy radę. Coś pokropuję, ale to tylko na plus, bo najgorsze to jest jak gorąco. Gorąco jest nie do zniesienia. Ubrać się zawsze można, jak jest chłodniej. A rozebrać się czasem już ciężko, kurwa, nie? E, składamy tą centralę, którą zaczęliśmy wczoraj, do końca dzisiaj i nagramy, e, jaki będzie efekt finalny. Myślę, że będzie zadowalający. Wczoraj zrobiliśmy cały culów, dzisiaj walniemy abluft. Potem jest plan na ćwiczenia. Wczoraj na budowie robiłem plecy na drążku, plus taki ciężar. I dzisiaj będzie, będą barki. Krystian, przywitaj się z nami tutaj słuchaczom. Także zaczynamy dzień. A tutaj leży już zniesiony klimatyzator. Zobaczcie, jak wywaliło. Ale co tu mogło pójść nie tak, to pojęcia nie mam zielonego. Silnik. Miedzi kawał. Czemuż on się zapalił? Przecież on nie był podłączony. Może jakiś tutaj ten tranzystor, kurwa, pierdzielnął. A może gaz się ulotnił? Nie wiem. Jak się domyślacie, to dajcie znać. A tutaj jest ta trzecia hala, co mówiłem. Ta mniejsza. I tu mamy do zrobienia, ale widzę już, kurwa, narobili. Teraz to, ja tego się nie podejmę chyba do roboty. Mamy tak, pięć metrów, pięć i pół metra sufit. Narobili wczoraj już profile do tego. Ja tutaj nie jestem w stanie zrobić zawieszenia z drabiny. Tłumaczyłem, póki nie ma e, ścian działowych, trzeba wjechać tutaj biną i porobić sobie wszystkie dyble. Przynajmniej. Później szpilki jestem w stanie wkręcić. Nie, wysłał nas tam. No to teraz sam będzie tutaj robił. Przecież tutaj jest... Tu pójdzie czterdzieści zawieszeń, co najmniej. czterdzieści dybli trzeba wbić. No to jak ja mam to zrobić z drabiny? Jeszcze jest szansa tutaj w korytarzu, to jeszcze sobie mogę biną wjechać, no powiedzmy. No ale te wszystkie się pomieszczenia działowe już nie. Chociaż jeszcze tutaj to może bym się wkręcił. Szerokie, szerokie wejście, ale tutaj to szansy nie widzę. Nie wiem, co oni to robią.
Tam są te dwie nasze rury wypuszczone w szacht, pod szacht. Teraz puścić tylko w dół i tutaj roz, rozprowadzić. Ale zamiast ułatwiać sobie życie, to oni nie. Po swojemu. Zrobię te centrale, zrobię tam górę i powiem, że muszę wracać na inną budowę i chuj, niech se sami robią. A tak się składa, że od listopada mam y, brać budowę w Berlinie. Do listopada tutaj się nie utrzymam, gdzieś będzie trzeba jeszcze coś znaleźć pomału. Ale w całym Berlinie mam jechać z sześcioma minimum ludźmi. Tak więc jakby ktoś z doświadczeniem na wentylację chciał i budowa jest duża, na dwa trzy lata. Pewny płatnik, pewna firma, współpracowałem z nią już niejednokrotnie, regularnie pieniądze co dwa tygodnie, przelew. Znaczy nie, po dwóch tygodniach co tydzień przelew w ten sposób. Tylko że potrzebuję monterów z doświadczeniem do tego, do tej akcji.
Chuja, będziemy nim ciąć. Nie mamy karty zrobić.
Ale światło słabe. To jest nasza robota z wczoraj. Tutaj już górę wyprowadziliśmy abluft i cały culuft podłączony na dwa szachty. Tutaj na jedną stronę hali, tutaj na drugą stronę hali. Wszystko to już jest na gotowo zrobione. Na takich stopach. Tak to wygląda. Światło słabe. Nic poradzić na to nie mogę. Teraz podłączamy abluft, czyli tamtędy i to będzie szło tą stroną. Tędy, tędy, tu zakręci. Tu będziesz przechodzić. Jedna odnoga, druga odnoga. Fertig, Feierabend. Ciao, tschüss, auf Wiedersehen. I mamy już wyjście kolanem w dół, podparte na stopie, w poziomie. Mamy wyciętą, wyliczoną pasówkę, bo tą pasówką mamy tak zejść nisko, żeby te kanały szły równolegle. Czyli Zuluft i Abluft na tej samej wysokości. Pasówkę wyliczyliśmy sobie na ziemi. Nie nagrywałem tego, bo to są tajniki tajne, przez poufne.
Tajne przez poufne.
To, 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 to taka nauka po prostu kosztuje. Takiej wiedzy, takiej wiedzy za darmo się nie dostaje. Tutaj już Krystian jest poinformowany, ale podpisał oświadczenie, że nikomu nie powie. Nie? Zmiany są na planie. Tutaj był tłumik, a będzie teraz od razu za kolanem. A tutaj już będziemy szli kanałami. Musimy tutaj tą pasówkę skrócić na tyle, bo wczoraj wynikło, że zabrakło kanałów. Znaczy tak, nie zamówili o tych pasówek i trzeba było pociąć pasówkę, która szła właśnie z abluftu i ona była długa. I można było tym kanałem iść gdzieś tędy, załóżmy. Nawet jest linia tutaj wyrysowana. A teraz będziemy musieli iść tędy, tak żeby ta pasówka nam sięgła jeszcze do tego kolana. Ale i tak dupa z tego, i tak dupa z tego, bo tutaj jeszcze trzeba pasówkę jedną założyć, czyli jeszcze trzeba będzie skrócić tą pas, tamtą pasówkę. Gdzie ona jest w ogóle?
A ta. Ta pasówka będzie musiała być tak rezana, a później to, co zostanie, wyznaczy nam, jaką odległością mamy iść od kanałów, żeby sięgnęła jeszcze. No ale to na, jeszcze trochę, jeszcze trochę. To na cały dzień mamy. Jesteśmy po pierwszej przerwie. Doszliśmy do etapu takiego, że zeszliśmy na tą wysokość, co potrzeba, w dół. Założyliśmy rozszerzenie. Mamy stopy pod tłumik, bo tłumiki są ciężkie. I trzeba go teraz przynieść, ale jakieś takie przyszło, że chyba posiedzimy sobie jeszcze trochę parę minut. Nie chce się, kurwa, jak tak się nie chce dzisiaj. I wczoraj też się w sumie nie chciało.
Się nie chce.
No jeszcze ten tłumik tam daleko, kurde. No ale jak go postawimy, no my też tą robotę musimy szanować. Ona ma starczyć na cały dzień. Nikt się, żywego ducha tu nie widać. Hale puste. Tam gdzieś tylko coś wiercą z daleka.
Też udawałem, że robią.
Oni udają, że nie, my udajemy, że robią, robimy, a oni udają, że płacą, kurwa. Kanałów ubyło. Dzisiaj pomontujemy wszystkie te y, kwadratowe kanały. Teraz przyszedłem po to kolano. Zostaną tłumiki i zostaną te dyfuzorki cztery, czyli ten, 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 ten. A czemu tu są jeszcze dwa? Tego to nie rozumiem do końca. Ale... A nie, jeszcze dwa, czyli cztery, osiem. No dziwne. Tam, na tamtą centralę wiem, że takie nie przyszły dyfuzory, tam są długie. One będą miały z metr dwadzieścia długości prostokącie. A tutaj jest tylko na cztery miejsce. Akurat raz, dwa, trzy, cztery. No nie wiem, co z tą nagrzewnicą. Być może ona byłaby... Ee, ona mogłaby być gdzieś w układzie na rurach dołączona, czyli na nią trzeba byłoby przejście przez rurę i wyjście na rurę z powrotem za nią. Ale może być też tak, że ona dołożona tutaj będzie. Zaraz zobaczymy. Nie, tu dołożona nie będzie. Ona będzie stała na układzie, bo tutaj już są zegeltuchy.
I tutaj już prosto idzie kanał. A to bypass? Nie. To sterowanie jakieś. No tak, tam dzisiaj skończymy, tam będziemy mieli koniec, jeśli chodzi o kanały. Nie, nie ma rur, bo tutaj to jest centrala podłączenia tylko na rury, a tam druga strona też rurami. No i tutaj rur nie ma, tutaj jest cały czas jakiś problem z materiałem. To nakrętek nie ma, to tarcz do flexa, to zamawiane jest tak na styk, że zazwyczaj zawsze brakuje. Takie podejście mocno kupieckie jakieś takie, kurwa, nie wiem, żeby to czasem nie zostało. A zawsze brakuje. No przez to my mamy przestoje, ale nie to, że jedziemy do domu. No jesteśmy. Płacić trzeba. Chociaż czasem było też tak, że nie, tak, że jak już nie było materiału, to żeśmy i to do domu pojechali, nie chciało nam się tu siedzieć.
No, niekiedy o trzynastej wracali. Bo niekiedy jest bez sensu siedzieć, jak nie ma roboty.
Nie chce się siedzieć, bo to jest tak zabijanie czasu, taka walka z tym czasem, chodzi się, kamienie kopie, ja już wolę coś mieć do roboty, nie? A jeżeli...
A, a dwa, no ma później na nas, nie?
A nie, co to mnie to nie interesuje, to jest... Jak nie ma materiału, to jest ich wina. My jesteśmy tutaj...
A materiału najczęściej brakuje albo zamówią, że nie można w ogóle dostać.
No bo on zamawia, on sobie wylicza na styk, ale tego styk to jest takie, że, że brakuje zawsze, nie?
A jaka jest wymówka zawsze? On zamówił, ale nie było pewnie na hurtowni.
Tak, tak, tak.
<laughs> Stara śpiewka.
No i co? Wyszliśmy za tłumikiem, teraz idziemy kolankiem, tak jak mówiłem, i będziemy mijać to z tej strony i prosto trójnik w tą stronę, tam kolano w tamtą stronę, do tamtego podłączamy. Tylko kwestia jest najważniejsza taka, że my musimy sobie ustalić tutaj pasówką, kiedy te kolano ma skręcać w tą stronę, nie tak jak na planie, nie tak jak miało być, tylko tak, ile mamy kanału. Bo ten kanał my pocięliśmy, jeszcze potniemy, bo jeszcze z tego kanału musimy uciąć kawałek, żeby tutaj podnieść się do góry na tą samą wysokość co tu. I to, co zostanie, ustali nam, załóżmy, że zostanie tak, i to nam ustali tutaj bieg tego ciągu, żeby nie zbrakło kanału, bo więcej nie ma. Miało iść dalej, przyjdzie trochę bliżej. No i po prostu tym sobie ustalimy, jak mamy zakręcić tutaj w lewo. Zależy z której strony patrząc oczywiście. No i tyle, no. Tak. To nie robota, to robótka. Ta hala jest wielka, ogromna, to nie powiem, ale wentylacji tutaj dla nas nie ma dużo, bo zobacz, to jest hala magazynowa.
Przede wszystkim przeładunkowa logistyczna. Chociaż tam chyba hale dalej to jakaś produkcyjna miała być, albo ma być.
Oleje tam produkować.
Mają produkować oleje, bo tam przed wylaniem posadzki kładli taką gumę jeszcze zgrzewaną z plastikiem, w sensie spawaną ze sobą szczelnie, żeby gdyby jakieś przecieki, wycieki, to to nie przeniknie do gleby. A tutaj nie ma instalacji wentylacyjnych. Jest tylko Heizung, peposzki i elektryka. My mamy tylko tutaj na tej sekcji biurowej, bo jesteśmy teraz tak jakby na biurach, na suficie biur. Pod spodem jest nasza instalacja do, do tych pomieszczeń biurowych. No i tylko tutaj po tej stronie hali, tak jak widać, to może mieć piętnaście metrów mniej więcej. I tak przez całość długość tej hali, no to tego też jest trochę, no ale tylko w tym miejscu jest nasza wentylacja. A ta firma, my robimy, przyjechaliśmy tutaj robić u nich wentylację, a oni zajmują się hajcungiem, hydrauliką, woda bieżąca, ogrzewanie i co oni tam jeszcze robią?
I tą kanalizację całą, no i klimę.
Kanalizację, odpływy. A, no i klimę. Klimę oni robią, my klimy tutaj nie robimy, my robimy tylko wentylację.
No oni robią klimę, ale my im nosimy tę klimę.
Oni też, no, ten mi wczoraj nawet nie, kiedy to mówił? A, mówił jak ten agregat wybuchł na dachu, że <laughs> ten szef Janke, bo to jest firma Janke and Hanke, dwóch szefów, yy, nabrał tutaj tych, tych robót, a on zajmuje się stricte hydrauliką, nie? Ale Janke mówi, my robimy wszystko, my wszystko zrobimy. Wzięli wentylację, wzięli klimatyzację, a on się na tym nie zna, ale gdzieś tam pobiorą pod wykonawców, tak jak nas tutaj na e, klimat, na wentylację. Jakoś to przerobią. Oni się głównie hajcungiem, na, sanitarką całą robią. Sanitarkę, czyli hajcung i, i woda bieżąca. Tym się zajmują głównie. No ale że dało się wziąć wszystko, to wzięli wszystko. I oto jesteśmy.
A, ale majstra mamy po Stasia, nie? Bo Stasiu się na wszystkim zna. Stasiu podejdzie, popatrzy i on już wie, o co chodzi.
O, Stasio całe życie, całe zęby zjadł na budowie. On nie ma ani żony, ani dzieci przede wszystkim. I to jest człowiek budowy. O, taki człowiek to jest skarb jako pracownik, to na pewno. On tutaj potrafi jeszcze trzynasta godzina w sobotę się kończy, a on jeszcze godzinę zamiata. I nie chce mu się do domu nie śpiewać.
Ale to, co jest najlepsze o tych kaskach opowiedz, że on się do każdego dowala, taki B H-powiec z niego, nie?
Tak, z innych firm. Jego to kurwa w ogóle nie dotyczy, ale kogo nie zobaczy bez kasku, nam już dał spokój, bo my to jesteśmy uparte chłopaki, kurwa. Na początku kurwa kaski, kaski. No to dobra, zakładaliśmy. Kask, kamizelka było, ale kurwa trzydzieści pięć stopni. Ja tam gdzie nie stanę, tam nakapię potem. A on w tym kasku się przypierdala. No i te kaski tak rzucaliśmy w kąt, tam gdzie pracowaliśmy. I tak się w końcu nauczył, tam coś upomniał, upomniał. Teraz już nawet kamizelek nie zakładamy, kurwa.
No.
Już se dał spokój, machnął ręką, kurwa.
Ale walczył, z każdym, kto to walczył.
A najlepsze właśnie, że chłopaki na przykład dachy robili. Przyjechała firma do dachów. Polacy się okazało.
No.
I kurwa on coś jedzie biną chłopak. Biną kurwa do swojej roboty. Ten go zatrzymuje, macha, biegnie do niego i mu mówi: czemu nie masz kasku, że zakładaj kask. A ten po polsku czy po niemiecku?
Po niemiecku mu zaczął, żeby ma się nie dopierdalać.
Ty się nie wpierdzielaj w moje kurwa robotę. Masz swoją, to się zajmuj swoją. Ode mnie kurwa dwa chuje w bok, kurwa. Ten się czerwony zrobił, <laughs> kurwa, i poszedł.
No to tak, no to tak.
Ale to niezły jest koleś, kurwa.
No ale za mną też, jak mnie wkurwił, to przecież on biegnął do połowy placu za mną, żeby... Bo ogólnie się ja nim, z nim spiąłem, coś się tam pokłóciliśmy. I on biegł do połowy placu za mną, tylko po to, żeby załagodzić sytuację, to podbiegł i tam w taki żartobliwy sposób, a kask gdzie masz, się mnie pytałem, myśmy już byli po robocie, nie? Ale jebaniec stary biegnął, kurwa, przez pół placu za mną, nie?
No Stasiu to jest Stasio, to jest człowiek budowy. On tutaj kurwa zjadł zęby i jego pochowają gdzieś w fundamentach kurwa jakiejś nowe, nowego powstałego budynku. czterdzieści minut temu zorientowaliśmy się, że jest czternasta, a my daleko z robotą, za godzinę koniec. Byliśmy tu, a teraz już mamy prawie, że zeszło. To jest ostatnia pasówka, która będzie skręcona tutaj i, i koniec tej instalacji. No się oprócz Außen i Vorlufta, ale tam nie ma rur zamówionych jeszcze. Jutro idziemy w ogóle tam na tę trzecią halę montować. Tutaj trochę porządku zaraz trzeba będzie zrobić. Ja nie wiem, czy zwozić te szczątki kanałów pociętych, czy zostawić na razie tutaj gdzieś w kącie. Nie mamy czym zwieść. Trzeba byłoby z dołu biną podjechać, unieść się i to wszystko na raz znieść. Te dwa kanały też szrot już. Już nic z nich nie będzie. Tam trzeba jeszcze to, co zostało na drugą centralę poukładać. Przykryję folią, idę to zrobię już, bo zaraz do domu. No i mamy gotowe. Wszystko spięte ładnie już do końca. Szrot na swoje miejsce, śmieci na swoje miejsce, narzędzia zebrane, schowane, posprzątane. Wszystko jest ładnie wypoziomowane, wypionowane, popodpierane. Podoba mi się ta robota. Ja lubię robić kanały. Wolę kanały niż rury. Na tych rurach to tego nie widać tej roboty, którą się wykona. One. Rurka, kolanko, kawałek rurki, znowu kolanko. Tutaj to przynajmniej już jakiś zalążek, no bo tak naprawdę ja jestem przyzwyczajony do jakichś dużych, dużych ciągów alkoholowych. Nie, nie alkoholowych, kurwa. <laughs> Do dużych ciągów wentylacyjnych, kurwa.
Jest ok. Tylko szrot jeszcze trzeba będzie zwieść jutro. No jestem już na mieszkaniu. Dopada znużenie pomału, tak więc robi się właśnie kawka. I bierzemy się za ćwiczenia dzisiaj. Barki. Wczoraj były plecy na siłę, na tym, na budowie i zakwasy są kurwa straszne, ale do przejścia. Barki są izolowane od pleców, tak więc nie powinno to tam jakoś mocno kolidować. Ciężar leży, czeka. Więc piję kawkę, jakiegoś batonika i działamy. Kurczę, widzicie? Kawa zrobiona, Odyn leci. Po treningu chciałem iść na wykopki, ale zaczął padać deszcz. Nie wiem jeszcze, czy to się utrzyma, bo jest godzinę nie zejdzie. Jeśli się utrzyma, to tam dalej z pięćset metrów jest takie pole, ściernisko, co można byłoby pochodzić, bo tutaj naprzeciwko jest już zasiane rzepakiem. To było uprawiane przedwczoraj, ale jeszcze nie jest zasiane. Oni tutaj normalnie gruberem uprawiali i to nie jakoś szczególnie głęboko, bo gruber był z gęsiołapkami. Do tego się głęboko wbijać nie da za bardzo też. No i później broną wirową i siewnikiem zasiali rzepak w to. Żadnej głębszej uprawy. Jest efekt, co? Nie ma to jak dobra przypinka. Tak jak widać, trening skończony. Niestety nie da się wyjść. Nie da się wyjść na dwór. Kropi deszcz. Dzisiaj bez wykopków. Prysznic, jedzenie i regeneracja. Widzimy się w kolejnym wejściu, ale to już chyba nie w tym tygodniu. Chyba że pokażę Wam jakiś flomark lub jakiś komis samochodowy jeszcze. Włączę się pod koniec następnego tygodnia na pewno przed samym wyjazdem do Polski. Trzymajcie się ciepło. Niech plon będzie z nami.